W kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy trwają właśnie ostatnie szlify nad treścią zaproszenia, które dosłownie za chwilę zostanie wysłane do Waszyngtonu, do prezydenta Donalda Trumpa, by wziął udział w planowanym na ostatnie dni kwietnia, czyli na niespełna 3 tygodnie przed polskimi wyborami prezydenckimi, szczycie państw Trójmorza. Ale Polska, mimo że nazwa naszego kraju, podobnie jak żadnego innego państwa europejskiego, nie padła w przemówieniu inauguracyjnym Trumpa, od pierwszych chwil urzędowania jego administracji znajduje się w centrum jej uwagi. A wszystko za sprawą wielkiego programu handlowego America First, którego celem jest powstrzymanie chińskiej ekspansji na rynek amerykański i europejski, a zarazem odzyskanie przez Stany Zjednoczone dominującej pozycji ekonomicznej nad Europą. Właśnie w realizacji tego celu Polska ma do odegrania kluczową rolę, a to, jak skorzystamy z tej szansy, jest najważniejszym testem dla polskiej klasy politycznej w obecnej dekadzie. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a i jak zwykle serdecznie proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, którzy mają świadomość, że dzisiaj bardzo ważne są niezależne komentarze wygłaszane z polskiego punktu widzenia w nieocenzurowanym jeszcze internecie, by zechcieli nas wesprzeć subskrypcją kanału, ponieważ dzięki temu te właśnie komentarze docierają do szerszego grona naszych rodaków. Czy pamiętają Państwo, jak 11 listopada ubiegłego roku wieczorem prezydent Andrzej Duda, wylatując na szczyt klimatyczny do Kazachstanu, składał tę oto zapowiedź?
Ustaliliśmy też z panem prezydentem w tej rozmowie, że spotkamy się jeszcze przed objęciem przez niego oficjalnie urzędu, czyli przed zaprzysiężeniem, które będzie miało miejsce w styczniu.
Brzmiało to pięknie, a nic z tego nie wyszło. Z prezydentem Trumpem spotkali się przed jego inauguracją i premier Węgier Viktor Orban, i premier Włoch Giorgia Meloni, ale prezydent Andrzej Duda nie. I na tym Polska bardzo mocno straciła. Ale teraz otwiera się nowy rozdział. Donald Trump wygłosił jedno z najbardziej wyjątkowych przemówień inauguracyjnych w historii amerykańskiej prezydentury. Wczoraj pod kopułą Kapitolu nie ograniczył się tylko do pięknych ogólnikowych frazesów, ale to przemówienie było pełne konkretów, pokazujących, że z największym impetem, na jaki go stać, będzie realizował od pierwszych minut swojego urzędowania wszystkie te elementy programu, dzięki którym Amerykanie powierzyli mu po raz drugi Najważniejszy urząd w ich państwie. Wśród tych konkretów państwo doskonale wiedzą, że jest przywrócenie normalności, choćby w takiej kwestii, że amerykańskie państwo znowu uznaje, iż są tylko dwie płcie, że ludzie, którzy mają zaburzenia psychoseksualne, nie będą mogli być żołnierzami armii amerykańskiej. Bardzo wiele wspaniałych zapowiedzi pokazujących, że wraca normalność do Ameryki i jest szansa, że ta normalność wróci również do całego zachodniego świata. Ale z naszego polskiego punktu widzenia najważniejszy jest program handlowy America First. Po pierwsze Ameryka, który stawia na pierwszym miejscu interesy USA i ma na celu wyparcie ekspansji handlowej Chin zarówno na rynek amerykański, jak i na rynek europejski. A Polska będzie tu odgrywała kluczową, najważniejszą rolę. Pewnego rodzaju symbolicznym dowodem na to, że tak jest, jest ujawniony przez media fakt zakupu przez Elona Muska najwyżej położonego apartamentu w Unii Europejskiej, zlokalizowanego w warszawskim wieżowcu Złota 44. To transakcja symboliczna pokazuje bowiem, że właśnie z Warszawy Amerykanie chcą spoglądać z góry na całą Unię Europejską. Jak ma do tego dojść? Otóż Amerykanie chcą przede wszystkim rozbić zawiązujący się coraz wyraźniej sojusz handlowy między Niemcami a Chinami. I to jest kluczowy element, na który administracja Trumpa położy nacisk, wykorzystując fakt, że Niemcy w tej chwili są w chaosie przedwyborczym, rozpadła się tam koalicja rządząca i 28 lutego odbędą się wybory, a później będą trwały długie i żmudne rozmowy nad powołaniem nowego rządu. Ten właśnie czas chaosu Amerykanie chcą wykorzystać, aby osłabić pozycję ekonomiczną i polityczną Niemiec w Europie i zacząć tutaj ekspansję, do której bramą będzie Polska. Dlaczego? Ponieważ chcą przede wszystkim to, co zapowiedział prezydent Trump wprost, spowodować uzależnienie naszego kontynentu od swoich surowców energetycznych, przede wszystkim oczywiście od gazu. A Polska ma gazoporty, których Niemcy jeszcze nie mają. Będą chcieli je szybko zbudować, ale my mamy tę przewagę, że już one u nas istnieją. W związku z tym Amerykanie właśnie przez Polskę będą chcieli zaopatrywać dużą część naszego kontynentu, szczególnie państwa Trójmorza, w swój surowiec. Ale jednocześnie Europa Środkowo-Wschodnia stanowi pewnego rodzaju lukę strategiczną, która może być miejscem przecięcia tej ekspansji chińskiej na Europę przez Niemcy, ponieważ tutaj możemy postawić temu tamę. Czy jest to w naszym interesie? Jak najbardziej tak, ponieważ dzięki temu możemy trwale związać Stany Zjednoczone z naszym krajem i naszym regionem Europy nie tylko wspólnymi wartościami, które są oczywiście ważne, ale przede wszystkim Twardymi interesami, które jednak w realnej polityce zawsze są najważniejsze. W związku z tym należy zrobić wszystko, ażeby umożliwić Amerykanom wykorzystanie potencjału naszego kraju do budowy ich ekonomicznej przewagi nad Europą. Dzięki temu możemy zostać wyzwoleni spod hegemonii idiotycznego i niszczycielskiego dla gospodarki Zielonego Ładu i całej tej ideologii klimatyzmu, a jednocześnie stać się krajem, który będzie zarabiał na amerykańskiej ekspansji w Europie. Również nowo wybrany jednogłośnie przez Senat sekretarz stanu USA Marco Rubio jednoznacznie stawia sprawę programu America First jako kluczowego elementu polityki międzynarodowej administracji Donalda Trumpa. I właśnie z tego możemy wyciągać bardzo jednoznaczny wniosek, że Europa Środkowo-Wschodnia będzie od samego początku urzędowania tej administracji oczkiem w głowie, oczywiście nie jedynym, ale jednym z najważniejszych regionów świata, w którym Amerykanie będą koncentrowali swoje interesy, ponieważ chcą odzyskać ekonomiczną hegemonię nad Europą, pozbawiając jednocześnie tego statusu Niemcy i oczywiście współpracujących z nimi coraz mocniej Chińczyków. Oczywiście Amerykanie będą też pracowali, i nie miejmy co do tego złudzeń, nad zmianą układu rządzącego Polską, ponieważ to wszystko, o czym powiedziałem, nie będzie możliwe w realizacji, jeżeli u steru rządów naszego państwa będą politycy antyamerykańscy, tacy jak Tusk, tacy jak Sikorski. Amerykanie doskonale wiedzą, z kim mają do czynienia, a jakie kroki będą podejmowane, żebyśmy my, Polacy, znowu odzyskali kontrolę nad naszym krajem i żeby Polską zaczęli rządzić patrioci, którzy mają na względzie nasz interes i jednocześnie stawiają na bliskie relacje z USA, to oczywiście zobaczymy i o tym na bieżąco będę Państwa informował na kanale Polskość to Normalność. Dzisiaj bardzo dziękuję Państwu za spotkanie i jednocześnie proszę o komentarze. Jakie wrażenie zrobiła na Was inauguracja Donalda Trumpa? Które z jego zapowiedzi uważacie za najważniejsze? I przede wszystkim, czy jesteście tak jak ja pod ogromnym wrażeniem tego, że ten facet, wstępując na urząd prezydenta, od razu przechodzi do konkretów, od razu przechodzi do działania. On naprawdę chce zmienić świat na lepsze. Ja postrzegam to w taki właśnie sposób. A Państwo dajcie znać w komentarzach.